Odwiedzamy trzy miejsca, hospicjum oraz dwie placówki opiekuńczo-wychowawcze w Koszalinie.
I znowu mamy grudzień. Jak to szybko zleciało. Jeszcze gdzieś majaczy pamięć minionego lata i ani się obejrzeć, a zima u progu. Święta za pasem. Dla pracowników Nadleśnictwa Karnieszewice to czas wyjątkowy. To oni zorganizowali drugą już edycję akcji Choinka od leśnika. I rozpoczęła się zbiórka środków pierwszej potrzeby, ubrań i słodyczy. No tak, zebrać łatwiej, trudniej było wszystko spakować. A tych kartonów jest... Kto wie, co się w nich jeszcze zmieści.
Ze 100.
W swoją drugą już podróż Mikołaj w tym roku zawitał do hospicjum w Koszalinie, by rozdzielić podarki i dobre słowo. Ogrom pomocy przeszedł oczekiwania obdarowanych. Trzeba to koniecznie pokazać. Niech inni idą tym śladem.
Oficjalnie dla hospicjum, dla wszystkich osób, które tu się znajdują, żeby w tym okresie świątecznym mogły być taką namiastką tego, czego często oczekujemy, czyli właśnie miłości, otoczenia opieką i bliskość z drugim człowiekiem.
Dalej w podróż konwój ruszył do rodzinnych domów dziecka. W miarę jak przybywało prezentów, gospodarzom zbierało się na wzruszenie.
Wielka paka.
Duża paka?
Duża, duża, wielka paka.
Tak?
Do kogo trafią te paczki? Kto będzie beneficjentem? Dzieci, ale właśnie dzieci.
No 8 mamy wychowanków, nie? No to zobaczymy.
W jakim wieku?
Od 7 lat do 18.
Mhm. Czyli taki szeroki dość rozstrzał, tak?
Tak, tak.
Czyli potrzeby mają duże.
Potrzeby duże i zresztą oni i tak się cieszą ze wszystkiego, co dostają, nie?
Mhm. Mhm.
Szanowni Państwo, chcieliśmy serdecznie Państwu przekazać te prezenty, które zgromadziliśmy. To była inicjatywa oddolna naszych pracowników z Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinku. 30 jednostek zebrało się, aby przekazać w tym świątecznym okresie bożonarodzeniowym. Dzisiaj mamy Mikołajki, więc każdy czeka na prezent. Ja dostałem prezent, moje dzieci dostały prezent i chcieliśmy, aby również dzieci w Państwa placówce miały ten prezent zapewniony. Są to prezenty od leśników w tym okresie świątecznym.
Chcieliśmy się podzielić tą miłością, tym ciepłem rodzinnym, który każdy z nas, a na pewno leśnicy mają, więc ogromnie nam jest miło, że mogliśmy Państwu pomóc i niniejszym przekazujemy te prezenty.
Dziękuję bardzo serdecznie. Jestem naprawdę wzruszona. Pierwszy raz ktoś o nas pomyślał i to tak w dużym zakresie, nie?
I niejednemu elfowi łezka się w oku zakręciła. Ho, ho, Mikołaju, pora ruszać w drogę. Dobroć dziś odgaduje życzenia, czas je wszystkie spełnić.
Panie Zygmuncie, jest nam niezmiernie miło naprawdę, że mogliśmy w ten mikołajkowy dzień zawitać tutaj do Was i spowodować, że każde dziecko